Siemanko, witam serdecznie widzowie w kolejnym odcinku z naszej serii, gdzie dobrze się bawimy. Mamy zajebiste skiny i super fury. No i oczywiście mnóstwo emocji. A gdzie? Standardowo na CSGO Skinsie, moi drodzy, ja na sam start przypominam wam, jak co odcinek kod TOM, najlepszy jaki jest. Macie darmowe 10% więcej do depozytu, darmowe 2 zł 10 groszy na start. Mamy tutaj na CSGO Skinsie bardzo fajne metody płatności, zerknijcie sobie. Przypominam, że strona jest od 18 roku życia, no i z tym kodem TOM macie wy również zajebiste prezenty, dokładnie tak. I ja standardowo, jak co odcinek przypominam, że za miesiąc czerwiec jest kosa na naszym Discordzie. Link będziecie mieć pod filmem, więc wystarczy dołączyć, wkleić screena, że działacie właśnie z moim kodem i macie szansę taką kosę zgarnąć. Natomiast my tutaj dorzucamy od razu dla was coś. Mamy trzy prezenty, które jeszcze tutaj trwają, natomiast ja dzisiaj, co ja wam to mogę dać? Dzisiaj chyba na biało widzę sporo białych skinów, więc rzucam wam AWP, Printstream, no i dygielek dla widza, a więc to dla was. Tak wyglądają prezenty. Życzę powodzenia. My przechodzimy na dół. Postanowiłem, że po prostu będę bawić się dalej tutaj. Może już nie trybem Jester, ale zróbmy sobie Rapid Fire. Pyk. Jako taką wróżbę. Na razie trzeba lekko przystopować z tym Jesterem, bo to się źle kończy. Więc zobaczmy, co dzisiaj tutaj wydropi z Rapidu. Słuchajcie, dajcie znać, jak wygląda wasz pick'em na Stage 2, bo jestem świeżo po meczu Falcons, które odpadło i na pewno nie jednemu pick'em to zepsuło. A więc pochwalcie się w komentarzach, czy mamy jakiegoś eksperta, który trafia wszystko, jak leci. Zróbmy jeszcze 50. Na razie syf. Mam nadzieję, że to się za chwilkę zmieni. I tak to wygląda, widzowie. Tak to wygląda. Wróżba. Bym powiedział, że średnia na bitwy nasze, które za chwilkę przejdę. No, do poprawy, do poprawy, kolego. Do poprawy. Ja przypominam, że macie z moim kodem darmową skrzynię. Ja już ją sobie odebrałem, ale wy ją możecie odebrać za friko. Wystarczy się po prostu zalogować i dzienną skrzynkę sobie otworzyć. My przechodzimy na mój ulubiony tryb, czyli Case Battle i tutaj zaczniemy sobie może... Zacznę z wysokiego C, na trybie Boost sobie wjedziemy, damy sobie Scarlet Case'a, porcelankę i na koniec Gemstone'ika. Proszę bardzo, to wszystko na dwa razy. Ostatnio mam taki niesmak na te tryby Jester, ale zobaczmy, dołączył do nas ktoś i niech się dzieje wola nieba. Duct tape'y, ohydne rękawiczki, Anarchy Case, parakordzik, very good, very nice. Tylko żeby jeszcze O, Zergut. Ja. Proszę teraz podbić tam z drugiej strony. Ja już mi się wydaje, że ja nie mam się o czym martwić. Nie mam się o co martwić. Widzicie, że na trybie boost. O kurwa. O kurwa. O ja pierdolę. No nie pierdol, no kurwa. Case Harden Karambit poleciał mu. No to popierdoli mnie. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż 35% więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Jednak wracamy na tryb Jester Champion Trophy Case. Przypominam, eventowych skrzynek dostajecie punkty, które później możecie sobie wymienić. Lecimy. 9 skrzyń. Tutaj bajonecik Gamma Doppler, no i tam standardowo nasz Safajerek czeka na mnie. Na mnie. Okej. Survival Knife, Marble Fade, no i teraz trzymajmy kurwa kciuki. Tak jest, naklejka za 2 złote. Tak. Tak właśnie kurwa, tak, tak. Tak kurwa daje mi, no. Zobacz. Talon Knife, Sapphire, come on, come on. Ty, hopie, bo... Chłopie, chłopie! Niewiarygodne stało się wiarygodne. Powiem wam, że nieźle, ale nieźle mamy jeszcze zebrane nasze tokeny, które dostajemy za tworzenie bitew. Kupujemy sobie dwa sztylety, a nawet trzy. Szybko je opędzlujemy i za to robimy bitwę kolejną, w której no ja muszę, ale uwaga, zaznaczam, muszę wygrać. Dodajemy Dead Case'a, elegancik, Radiation Case, no i podbijamy to wszystko znowu i game case'em teraz na trzech. Posłuchajcie, jeśli tak mocno się dostaje w pizdę, to kiedyś przecież trzeba wygrać bitwę. A więc, uwaga, tutaj mamy Prince'a standardowo.
Do zdobycia, ale kurwa nieśmiały jest wariat. Zastanawiam się właśnie, jakbym wtedy, kurczę, na underdogach jechał. Na underdogach jakby to wszystko wyglądało, nie? Te wszystkie bitwy. Uwaga! Tutaj mamy haula. Uwaga, dawaj mi złoto. No! Słuchajcie, no. Bot Emily ewidentnie nie chce podbić. Tutaj mamy M9. A, nawet Emeralda mamy, uwaga. O kurwa, panie. Sapphire. Kurwa, no kurwa, kurwa, kurwa. I znowu jest w pizdę. Ileż można dostawać na twarz? Ile? Mam dość. Moje ostatnie rezerwy tutaj już nie mam kompletnie, stary. Kończą się fundusze. To jest upadek. Upadek. Nie wiem, ja już nie mam pomysłu, naprawdę. Nie mam pomysłu, jaką skrzynią grać, bo po prostu ja gdzie nie ruszę, tam jest w pizdę. Dajmy to na trzech również. No i teraz. Ja po prostu trzeba wierzyć w siebie. To jest podstawa. Wiara i kurwa jedziemy, nie? Ostatnia bitwa. Patrz to. No i widzisz, ja od razu najlepszy skin, bo ja wierzę w swoje umiejętności. Wierzę w to, że tu wypierdolę jakiś... O proszę bardzo, czarna perła. Wszystko. I jesteśmy kurwa w domu. Widzisz? Wiara. Wiara. I jeszcze raz kurwa trzeba wierzyć w siebie. To jest podstawa. Podstawa wszystkiego. I żeby tego było mało, ja dopierdalam jeszcze teraz tak, nie? Gemstone, nie, może nie. Jeden gemstone i tak, jedna porcelanka i patrzcie to. Pewność siebie. Pewność siebie podstawa. Króciutkie, szybkie. Dwie skrzyneczki. Ja nawet nie muszę patrzeć, bo ja wiem. I just know it. Patrzcie teraz na porcelanę, nie? Co wypierdala. Kurwa. Chciałem dobrze, na pewno, nie? Chciałem, wiecie, tak zaszpanować, że taką mową motywacyjną. No nie ma tragedii, jesteśmy na minus. Ach, mam nadzieję, że wam pójdzie lepiej, widzowie. Pamiętajcie, żeby działać z moim kodem, kodzik TOM. Nagrodę macie pokazane. Standardowo, jak co odcinek wybieramy zwycięzcę skina. Będzie to, proszę państwa, osoba z takim nickiem, jest to Jawor. Gratulacje kolego, mam nadzieję, że oferta w swoim opisie profilu jest. Natomiast w tym odcinku O, no kurwa. No wiadomo, że w tym odcinku nic. Żartuję, bo przecież sprzedałem wszystko, żeby wyjść jakokolwiek z twarzą w tym odcinku. Proszę Państwa, do zgarnięcia będzie. Dajmy coś ciekawego dla widza. Czegoś, co może jeszcze nie było. Rzućmy sobie Kałaszyk Asimow. Pamiętajcie, łapa w górę pod tym filmem, standardowo komentarz, no i pamiętajcie, żeby używać kodu TOM, bo wspieracie mnie wtedy w mojej działalności. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się elegancko, wish you luck and see you next time.